Widowisko na pewno fajne, ale jak widać po wynikach setu nie było ani jednej zaciętej końcówki, tak? Albo jeden zespół dominował, albo drugi. Mieliśmy bardzo dobre momenty, ale tak jak ten tiebreak pokazał, że prowadziliśmy 6-2 z tego, co pamiętam, i przegrywamy do 11 z tego, co widzę, więc amplituda i myślę, że taki męski naprawdę fajny mecz do oglądania, no ale niestety przegrany. No, ta słabsza seria jednak nam się przydarzyła na sam koniec. Że gdyby się nie traciło takich przewag, to nie mielibyśmy tych historii związanych z siatkówką, bo na wyższym poziomie widzieliśmy na igrzyskach i tak dalej, gdzie wyciągało się jeszcze trudniejszych wyników, więc ja tutaj będę nas bronił. No po prostu Ślepsk wybronił nam kilka piłek, wyblokował i nie mogliśmy skończyć piłki po swoim przyjęciu, więc to oni zagrali naprawdę dobrą siatkówkę w tej końcówce i to im wypłaciło. To znaczy dostałem w oko piłką, to się zdarza, ale tak, jest wszystko ok, więc no tak, jeżeli ma się przyjęcie, to tutaj jednak Sanchez predysponuje do tej bardzo szybkiej gry, Grzesiek tak samo, no ale musi być to przyjęcie blisko sieci, żeby pokazywać te swoje najlepsze umiejętności. I no tak, jest dużo, dużo szybkości, dużo siły, więc jeżeli ta piłeczka wraca po bloku, to czasami boleśnie, ale no taką mamy dyscyplinę, <laughs> więc trzeba być na to gotowym.
Bardzo się cieszymy, że udało nam się wygrać w tym roku po raz pierwszy tutaj na arenie Suwałki. Myślę, że kibice są zadowoleni, że tutaj graliśmy 5 setów. Wiadomo, my wolelibyśmy zamknąć ten mecz w 3-4 setach. No ale niestety dzisiaj gra tak wyglądała, że chyba wydaje mi się, że ten pierwszy set był najbardziej równy po obu stronach siatki, a reszta spotkania było troszkę falowania z obu stron. No i ten tiebreak, wielkie gratulacje dla chłopaków, bo naprawdę bardzo rzadko się to zdarza, żeby odrobić taką przewagę, którą miał rywal, i to naprawdę jest coś pięknego. Myślę, że tutaj kibice są bardzo zadowoleni, my też, ponieważ mamy cenne 2 punkty na swoim koncie.
No na pewno była spora sinusoida z naszej strony i strony Bełchatowa, ale też troszkę spodziewaliśmy się takiego meczu, bo tak naprawdę wydaje mi się, że spotkały się zespoły o podobnym potencjale. Jeden i drugi zespół ma o co walczyć w tym sezonie i też jeden i drugi zespół nie odpuszczał do samego końca. Myślę, że tiebreak to pokazał najbardziej, bo wróciliśmy z wyniku 6-2, tak? 6-2. I wyszarpaliśmy to całym zespołem, więc wielkie brawa dla wszystkich. Myślę, że te dwa punkty smakują świetnie.